Jak, jak ma tego? Czekaj, no, Michu. Drzewo leży. Ja pierdolę.
Idź okna pozamykaj, kurwa, że mama powybija, kurwa!
Drugie leży. Ja pier... No nic się nie powywijam, to jest z drugiej strony. Kino, jasny pierun.
Znów idzie prąd.
Tam też leży. O kurwa, Mercedes tutaj.
Dwa drzewa poszły?
No dwa i tam trzecie.
A samochód nasz gdzie jest?
Koło Kuby, o kurwa.
No to już mamy po samochodzie.
Nie, nie powiedziane, ale tu chmura jest. Ja pierdolę.
Szkoda, że tak mało widać.
A deszczu zobacz nic. To dopiero idzie, <laughs> kurwa.
Musisz tak przeklinać, ja chciałam to na T V N wysłać.
Ani kropli deszczu.
Ej, dobrze, że kompa wyłączyłam, nie? Bo to jest koniec.
O kurwa, ale będzie zadyma, ej. Tutaj jestem bezpieczny, tam spoko, kurwa.
Ej, chodź do dużego pokoju, zobaczymy. Ale idź do dużego...
Tam Michu nie.
Ale czy tam okno już nie jest otwarte?
Ja pierdolę. Pięć sekund dwa drzewa leżały. Widziałeś dziad? O kur... O kur, zapiał. Zaraz będzie następny leży. O kurde. Zobacz, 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 Michu. Jasny gwint. Widzisz to? Zaraz będzie następne tu leży. Tu gałęzi już nie ma na drzewach. Jasny gwint. A, a zobacz, nic deszczu. Ja, to, tego jeszcze nie było w Krotoszynie, ej. Ja, to ty zdjęcie robiłaś?
Nie.
<laughs> O kurwa, teraz jak jebnie. Zobacz, tam się robi.
Jak będzie tornado, to mi powiedz, bo ja chcę nakręcić.
No to nie widać, Michu, nic.
O! No to nie widać!
Zobacz tam. Ja pierdolę, co ja zrobię.
No jak tam coś pomachał, to tam Na YouTubie nazwę to akcja ratunkowa. <laughs>
Dokładnie, to będę będziesz miała podświetlenie i
Jakie światło?
Oni podjadą tym samochodem do przodu i będą, i będziesz miała lepiej oświetlone, rozumiesz?
Lecą.
No bo to wszystko.
O! Ładnie. Spokojnie, baterii mam jeszcze trochę. Pamięci też, chociaż ej, nie wiem.